Wstań i żyj, głosi hasło tegorocznego Exodusu Młodych w Zwierzyńcu, tak? Jak wysłuchałem razem z wami dzisiejszego fragmentu księgi proroka Ezechiela, to chyba zgodzicie się ze mną, że te słowa, to hasło wstań i żyj moglibyśmy uznać, przyjąć jako motto tego czytania i tych treści w tym czytaniu zawartych. Bóg wszystko może, nawet wskrzesić zmarłego człowieka do życia. I to jest ta cudowna perspektywa dla nas. Życia, które się zmieni, ale się nie skończy. Nie wszyscy wierzyli i wierzą w zmartwychwstanie. Do tych, którzy nie wierzyli w czasach Pana Jezusa, należeli wspomniani dzisiaj Saduceusze na przykład. Dzisiaj też są tacy, którzy nie wierzą w zmartwychwstanie. Patrzymy na świat, w którym żyjemy i widzimy, że coraz więcej jest takich ludzi, którzy swoje szczęście lokują tylko w doczesności, w granicach tej ziemi. Szczęście za wszelką cenę. Wyzyskać, wykorzystać życie maksymalnie. To jest ich cel. A Pan Jezus nas dzisiaj uczy, że życie na ziemi jest tylko prologiem. Mamy tak żyć, żeby na to życie wieczne sobie zasłużyć. Co trzeba czynić? To odpowiedź mamy w dzisiejszej Ewangelii. Najważniejsze jest kochać Boga i bliźniego. Jak ktoś tego zadania się podejmie i to przykazanie będzie realizował w swoim życiu, to nie tylko jego życie doczesne będzie piękne i szczęśliwe, ale będzie na tej ziemi żył w takim przekonaniu, w takiej świadomości, w takim przeświadczeniu, że osiągnie życie wieczne. A więc wstań i żyj. Tę prawdę papież Franciszek młodzieży wam tłumaczy tak. Posłuchajcie. Chrystus żyje i chce, abyście żyli. Chrystus żyje i miłuje cię bezgranicznie.
Spójrz na Jego otwarte ramiona na krzyżu i pozwól się zbawiać zawsze na nowo. Podążaj z Nim jak z przyjacielem, przyjmij Go do swojego życia i pozwól Mu podzielać radości i nadzieje, cierpienia i niepokoje Twojej młodości. Dlatego przyzywaj każdego dnia Ducha Świętego, który sprawia, że coraz bardziej wchodzisz w serce Chrystusa, byś był zawsze napełniony Jego miłością, Jego światłem, Jego mocą. Macie wielką misję świadczyć o radości, jaka wypływa z przyjaźni z Chrystusem. Być budowniczymi jutra. Jesteście żywą nadzieją pielgrzymującego Kościoła. Te słowa papieża Franciszka już dziś kierują nasze myśli ku nowemu roku duszpasterskiemu Kościoła w Polsce i roku jubileuszowemu dwa tysiące dwudziestego piątego, którego hasłem będą słowa tego papieża: pielgrzymi nadziei. Do nich, kochani młodzi, i wy należycie. Jesteście nimi od chrztu i od bierzmowania, a fundamentem tej misji jest miłość. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całym sobą. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Poeta ksiądz Jan Twardowski pyta jednak, czy można miłość nakazać jako przykazanie? Można wydać komendę, nawiązując tu do pewnej terminologii wojskowej, w tył zwrot, w lewo patrz, spocznij. Ale czy można powiedzieć, kochaj tego pana, który chodzi po parku i wzdycha? Kochaj panią, która założyła niemodny kapelusz. Jeżeli uważamy, że miłość to tylko uczucie, fascynacja, wzruszenie, zakochanie, to takiej miłości chyba nie można nikomu nakazywać. Taka miłość przychodzi spoza nas i może być naszą radością lub cierpieniem. Zawsze wielkim doświadczeniem dla człowieka, próbą, jak zachowa się w okresie sentymentalnej niedojrzałości.
Jeżeli Ewangelia nakazuje przykazanie miłuj bliźniego, to ma na myśli taką miłość, która jest po prostu troską o człowieka, odpowiedzialnością za niego i ogromną pracą nad sobą, walką z własnym egoizmem, która tak naprawdę przeszkadza miłości. Taką miłość trzeba nakazywać jako pracę nad sobą. Kochać drugiego człowieka oznacza wielką pracę nad sobą. Najczęściej, konkluduje poeta, kochamy kogoś takim, jakim on nie jest. A najważniejsze, uczyć się kochać takim, jakim on jest. Zapytajmy więc siebie, co czynić, jakim być, jak kochać, by życia nie zmarnować. Sobie, komuś. Na jakim fundamencie budować? Gdzie szukać prawdziwego i trwałego szczęścia? I co w istocie nadaje sens mojej egzystencji? Jak postępować w trudnych sytuacjach? Jak iść, by bezpiecznie dojść do celu? Pytamy też, choćby zainspirowani dzisiejszymi czytaniami liturgicznymi, a zwłaszcza tym pierwszym, o tę dalszą perspektywę, jak ten ewangeliczny młodzieniec, co czynić, aby osiągnąć życie wieczne. Odpowiedź jest jedna i jasna. Trzeba zachowywać przykazania, a swoje pragnienia i marzenia, naukę, pracę, krzyże ukierunkowywać w stronę przykazania miłości Boga i bliźniego. I nic więcej. Tylko tyle. I aż tyle. Nie jest prawdą, że wszyscy młodzi ludzie, jak nieraz słyszymy, mają w głowach tylko luz, chill i imprezowanie. Wy jesteście najlepszym przykładem tego, że tak nie jest. To, że tu jesteście, na tym Exodusie, na tym spotkaniu młodych, dowodzi, że macie zdrowe ambicje i zdrowe marzenia, że potraficie rozsądnie się zrelaksować, że pragniecie także pomodlić się, to znaczy porozmawiać z Bogiem i poprosić Go o podpowiedź, jak mądrze zaprojektować życie. W tym względzie mamy konkretne i budujące przykłady, które wskazują nam drogę. Wśród nich jest Carlo Acutis.
Uczeń włoskiego liceum w Mediolanie, który miał także, co ciekawe, korzenie polskie. Nie wiem, czy o tym wiecie. Tak. No a teraz błogosławiony Kościoła katolickiego. Poczytajcie więcej o nim, ja tylko dzisiaj kilka słów powiem. Polakom i wszystkim ludziom młodym w Europie i w świecie błogosławiony Carlo, Karol przypomina prawdę, że życie człowieka bez Boga, z dala od wiary, przykazań i sakramentów jest po prostu pustką. A pustka rodzi frustrację, niezadowolenie i depresję. I tego jest dzisiaj coraz więcej. To jest skutek życia bez Boga, bez wiary. Musimy to widzieć, musimy być tego świadomi i musimy się przed tym bronić i pomagać w tym naszym koleżankom i kolegom. Ten błogosławiony podpowiada, że Bóg to nie ktoś, kto czeka na nasze potknięcia. Jesteśmy ludźmi słabymi. Mamy prawo do potknięć. Ale kochający nas Ojciec, który w swoim Synu Jezusie Chrystusie objawił nam swoją miłość i dał nam moc Ducha Świętego, byśmy życia naszego nie zmarnowali, ale je przeżyli w przyjaźni z Bogiem, który liczy na nasze zaufanie. Jak zaufamy Panu Bogu, to On nam pomoże. I musimy w to wierzyć. Kto z was nie chce być człowiekiem szczęśliwym? Nie ma tutaj chyba takiego. Każdy chce być szczęśliwy. Chce, żeby mu się życie udało. Miłość, żeby mu się udała. Wykształcenie, żeby zdobył. Zawód, żeby miał z czego żyć. To jest takie naturalne marzenie, pragnienie każdego z was. Jak zaufasz Panu Bogu, to On ci pomoże. I to wszystko zrealizujesz. W czasach, kiedy w wielu środowiskach katolickich zanika świadomość rzeczywistej obecności Jezusa pod konsekrowanymi postaciami chleba i wina, błogosławiony Carlo staje się zwiastunem tej wielkiej tajemnicy wiary. Przypomina nam, że Jezus z miłości do każdego z nas stał się chlebem, abyśmy nie ustali w drodze do nieba. Dlatego tu jesteśmy. Na mszy świętej. Modlimy się. Chcemy zasłuchać się w natchnione Słowo Boga, przyjąć Chrystusa do serca. Dlatego tu jesteśmy. Dla Karla Eucharystia to nie było coś, lecz ktoś, czyli sam Jezus Chrystus. A Eucharystię nazywał autostradą do nieba.
Oprócz typowych dla młodych ludzi zainteresowań, takich na przykład jak życie towarzyskie, podróżowanie, sport, muzyka, Karol był autorem stron internetowych o cudach eucharystycznych i świętych pańskich. Taki portal prowadził. Tydzień przed swoją śmiercią dowiedział się w szpitalu, że jest nieuleczalnie chory. Zmarł dwunastego października dwa tysiące szóstego roku, mając lat piętnaście. Swoje życie ofiarował za Kościół i papieża. W dwa tysiące dwudziestym roku został ogłoszony błogosławionym. Jego relikwie znajdują się w kościele Matki Bożej Większej w Asyżu. I tu coś bardzo ciekawego dla was. Jeszcze jedna ciekawostka z życiorysu tego tak bardzo bliskiego wam błogosławionego. Jego życiowym mottem były słowa, posłuchajcie, wszyscy rodzą się jak oryginały, ale wielu umiera jak kserokopie. Jeśli chcecie być podobni do błogosławionego Karola i innych waszych patronów, to, jak podpowiada święty Paweł Apostoł, nie bierzcie wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu miłe i co doskonałe. Pamiętajcie, jesteście dziećmi Bożymi, kimś wyjątkowym. Każdy z was jest niepowtarzalny. Jest kimś wielkim w oczach Boga. Nawet jeśli otrzymał od Niego tylko jeden talent. Ci, co otrzymali pięć, to mają więcej zadań do wykonania w życiu. Ale ten jeden talent już decyduje o tym, że jesteście kimś niepowtarzalnym, oryginalnym, nie wytworem kompromisu ze światem, nie kserokopią. Niech treścią waszego życia będą trzy cnoty boskie. Wiara, nadzieja i miłość, z których największa jest miłość. Oto droga, która prowadzi do szczęśliwego życia doczesnego i wiecznego. A więc wstań i żyj. Amen.